Widzowie, to miał być absolutnie normalny odcinek z Bobo i Juli na Mielonowicach, ale wchodzę na nasz serwer i widzę to. Pomyślcie sobie, wow, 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 Abra, gdzie ty w tym momencie jesteś? Tu jest Willa Agentixa, tu jest jezioro, jest jacht, przecież jesteś w strefie, w której nic kompletnie nie ma. No właśnie, nie było. A teraz popatrzcie, co tu się dzieje. Jest dom, ja go kompletnie nie kojarzę. Za żadne pieniądze, słuchajcie, nie jestem w stanie odpowiedzieć, co to kurcze jest i co tu robi Bobo razem z Juli. Naprawdę, to jest tak przerąbane, że stwierdziłem, okej, wczoraj razem z Juli przecież widzieliśmy w podziemnym mieście potki na niewidkę. I co się stało dalej? To to, że ja te potki, słuchajcie, zabrałem. Dokładnie tak, mam je teraz w tym momencie, dlatego wypijam pierwszą z nich i koniecznie muszę, słuchajcie, ich podglądać, ale nie ma opcji, nie z elytrą. Będzie, słuchajcie, mnie wtedy widać, dlatego koniecznie wy nie wyłączajcie tego filmu, oglądajcie go w całości, żebyśmy dowiedzieli się razem, co oni przed nami ukrywają. Dobra, ja teraz tak czy inaczej, słuchajcie, podchodzę. Jest tutaj Bobek. Patrzcie, jest normalnie domek.
Ale Juli, nie możesz tego zrobić w taki sposób, że po prostu sobie tu...
Co to jest?
Nie, dlaczego? Bardziej, bardzo dobrze jest.
Ale popatrz na to, ustawiłaś tą skrzynkę w tym miejscu.
Co to jest za miejsce? Jakieś farmy?
On po prostu to zobaczy od razu. My musimy to wszystko wziąć z tego i będzie przypał.
Co zobaczy? Kto zobaczy? Ej, dobra, to jest trochę jak spisek. Ej.
Dobra, wszystko ogarnięte.
Nie, tam żaden przypał właśnie, to jest, ta skrzynka wygląda, jakby miała być dla krów.
Kury, krowy?
Dobrze było.
Ale no ale zwariowałaś, to się wszyscy zobaczą, o co tam chodzi, a tak
<chuckles>
Ej, dobra, przede wszystkim, słuchajcie, ja sobie teraz kawałeczek odejdę od nich, bo patrzcie,
nie można, no co ty?
To gdzie ją schowasz teraz tutaj?
co to jest za miejsce. Ej, naprawdę, ja nie kojarzę, żeby tutaj cokolwiek wcześniej było postawione.
Pomóż mi kończyć drogę lepiej, a nie.
Ej, oni bez kitu ze sobą gadali, widzieliście to? Normalnie, słuchajcie, albo to jest spisek, albo ja już jestem za bardzo wyczulony na te wszystkie jakieś spiski, wojny, klepy, dramy i tak dalej na serwerze. Ale nie zmienia to faktu, że patrzcie, normalnie jest wybudowana droga, widać, że to budowała Juli akurat. Patrzcie z kolei, te, słuchajcie, latarnie, to już nawet nie wiem, czy budowała Juli, czy Bobek, ale serio, to, że są kurczaki, to już świadczy o tym, że to jest jakiś ich wspólny projekt. To, że są krowy, no to już bardziej pod Juli, wiecie co? Nie mam kompletnie pojęcia. Mam nadzieję, że podglądając ich na tych poteczkach, a jest ich całkiem sporo, wejdziemy zaraz z nimi do domu, dowiemy się, co to kurcze jest, bo jak oni chcą, nie wiem, razem tutaj założyć swoją osadę, to ja wstaję i wychodzę, ale wiecie co, podejdę do nich, podejdę. Może, słuchajcie, będę w stanie czegoś tutaj podsłuchać, bo oni ścinają
Tutaj jest
Ale zwariowałaś?
drzewo. Jakaś skrzynia?
dobrze, tu jest dobrze, ale dlaczego nie?
Nie, to jest beznadziejne miejsce. Zabieram stąd i tego tu nie będziemy ukrywać.
To może pod ziemią gdzieś to zakopmy w takim razie.
Ja mam lepszy tysiąc normalnie lepszy pomysł.
Czemu oni chcą ukryć jakąś skrzynkę?
Chodź za mną, bo to trzeba zrobić tak po prostu superancko.
Ej, dobra, oni ewidentnie coś ukrywają. Na zasadzie, że naprawdę nie ma szans, słuchajcie, że to po prostu jest jakaś zwykła gierka. Mieli przed chwilą jakąś skrzynię, dobra, pójdę za Bobkiem, pójdę tutaj za Bobkiem. Patrzcie, wchodzimy do domu, można teraz to obejrzeć.
Tutaj musimy normalnie wejść do środka. Gdzie ty?
Ej,
Gdzie ty jesteś?
Idę.
mega.
No dawaj, Boże, wiesz co?
Tutaj jest pełno skrzynek, zobacz, tutaj możesz do kuchni
Wiesz co, już mi się normalnie z
Ale mega dużo detali
schować.
tobą nic nie podoba to robić, bo jakbym ja to samemu robił, to ja bym to tak ukrył wszystko, byłoby to tak genialnie zrobione, że nikt by się o tym nie dowiedział.
to jest. Ty, kłócą się!
Na co ja z tobą współpracować?
I stawiasz na środku.
Ej, a ja mam pomysł! Chodź tu, zobacz, ja mam pomysł.
Nie no, jaki masz
Weź to pod łóżko.
Ej, już
pomysł?
Pod łóżko to
Pod
mają
wrzuć, pod łóżko to wrzuć.
łóżko?
dramę! Ledwo zaczęli coś ukrywać
Ja.
Ale nie rozwalaj łóżka, tylko włóż to pod łóżko.
przed nami, już mają dramę!
No tak, ale to...
Co to jest za miejsce?
O, i co? I ty myślisz, że jak zrobimy coś takiego, to i będzie okej?
No i teraz połóż łóżko. A tam z tyłu, a tam z tyłu, a tam z tyłu?
Ej, naprawdę!
Nie no, zwariowałaś?
Juli, która ogarnia Minecrafta trochę gorzej od nas, a Bobek, który ma trochę mniej szarych komórek od nas, idealnie się dobrali. Idealnie! Co tu się dzieje? Ja bym bardzo
To może jeszcze
Jeszcze możemy...
chciał, słuchajcie, się
wiesz co?
O, ja mam pomysł, chodź!
pokazać, ale mam 4 minuty niewidki i chciałbym się dowiedzieć, co to.
Nie, albo mam jeszcze lepszy pomysł. Co powiesz może na tym, żebyśmy tutaj postawili masę skrzynek i
Co?
Nie, proszę mi to rozwalić tutaj, nie
To jest najgłupsze, co w
więcej ukryjemy.
chcę tego.
życiu widziałem i słyszałem! Wow! Co on chce tutaj zrobić? Ty, bez kitu! W ogóle co to jest za kanapa? Czemu kanapa jest twarda?
Weź mi to porozwalaj tutaj i ja cię zaraz zaprowadzę.
To jest miedź? To jest chyba miedź. Ej, gdzie ona chce go zaprowadzić?
Dobra, nie chcę.
To jest mega ciekawe.
Ale rozwal to najpierw wszystko mi tutaj.
Dobra, słuchajcie, jak oni wyjdą, to my zostaniemy tu na chwilę i zobaczymy, co to jest za w ogóle dziwne miejsce, bo to trochę wygląda, jakby budowała Juli.
Oczywiście już wszystko rozwalę.
A z drugiej strony są rzeczy, które wyglądają, jakby budował Bobek.
Wszystko zniszczyłem już.
Dobra, to chodź teraz za mną.
Dobra.
Dobra, dobra, niech oni pójdą. Ja tylko zobaczę, w którą stronę idą, ale nie pójdę z nimi, słuchajcie, nie pójdę, bo serio chcę się przyjrzeć temu domkowi. Oni tutaj coś ścinają.
O, poczekaj, muszę się cofnąć i założyć skarpetki, poczekaj.
Jakie skarpetki?
Skarpetki!
Ej, dobra, słuchajcie, nic z tego nie rozumiem.
Ja!
Dobra, ja dalej, słuchajcie, nie mogę wytrzymać, że to są chyba serio miedziane schody i tak, żłobione miedziane schody i oni z tego zrobili kanapę. Sobie siadasz i po prostu masz obity tyłek, posiniaczony, bo jest tak twarda. Natomiast, no, słuchajcie, oni, widzieliście, mieli jakąś skrzynkę i oni chcieli ją gdzieś ukryć. Na początku pod łóżkiem, teraz pod tym łóżkiem akurat nic nie ma, więc zostawiłbym to. Bardzo chcę jeszcze przejrzeć, słuchajcie, te beczki. Tutaj kolejne beczki, patrzcie, kolejna jakaś skrzyneczka, piecyki. Ej, tutaj nie ma żadnych itemów, co by wskazywało na to, że to jest mega świeże. Znaczy, to musi być mega świeże, bo gdyby to, słuchajcie, było dłużej niż powiedzmy tydzień, dwa na tym serwerze, na naszych milionowicach, to na pewno bym, słuchajcie, o tym wiedział. Bylibyśmy, nie wiem, gdzieś u Agentixa i byśmy po prostu zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Wiecie co? Ja wezmę teraz, założę elytrę i teraz, słuchajcie, postaram się właśnie podlecieć do góry tylko po to, żeby zobaczyć. Nie, no to jest mega widoczne. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście na przykład na jachcie i tego nie widać. Nie, no poczekajcie, ja tu byłem na jachcie parę dni temu. Nie widać tego. Ej, no dobra, ledwo widać dym, ale raczej nikt by tego tak nie zauważył w ten sposób. Nie, ty, to jest normalnie, słuchajcie, serio. Można powiedzieć trochę ukryte. Znaczy, to jest mega blisko oczywiście wszystkiego, więc ja nie wiem, czy to nawet miało być ukryte, ale tak czy inaczej trochę tak wyszło. Patrzcie, dobra, wracamy tutaj i teraz musimy zobaczyć jedną bardzo, bardzo ważną rzecz, słuchajcie. Czy tutaj pod podłogą nie jest coś ukryte? Zaraz oczywiście muszę też ich znaleźć i do nich pójść, ale widziałem, że ten domek po prostu jakby stoi na, słuchajcie, podniesieniu. Ej, dobra, to jest podwójna warstwa podłogi, więc tu może będzie coś ukryte, słuchajcie. Tu naprawdę może być coś ukryte, ale teraz dawajcie, słuchajcie, spróbujemy ich znaleźć. Oni... A, dobra, oni są przy rzece. Ja mam jeszcze niewidkę, słuchajcie, na minutę. Przede wszystkim zdejmujemy elytrę. To jest mega ważne, żeby oni tego nie wiedzieli, że ja ich podglądam, ale czekajcie, jeszcze zobaczę te beczki. Tutaj nic nie ma. Dobra, podejdę do nich. Tam jest Bobek, jest Juli, słuchajcie. W ogóle te kury mają jakieś zadaszenie, co?
I ty naprawdę myślisz, że jak takie coś zrobiłaś
Czekaj, bo to jest bardzo dobry koncept tutaj, no.
Co oni robią?
i już tego nie
Co to
Czekaj.
będzie widać?
jest?
Ty, ale dziwne.
Wiesz co?
O, cyk.
Ja mam jeszcze genialniejszy pomysł.
No zobacz, ile tu jest plam takich w tym morzu.
Nie, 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 słuchaj, ja zrobię to teraz tak, że tego już totalnie nie będzie widać i nikt się nie skapnie, że tutaj coś może być.
Czy to jest ukryta skrzynka? Ej, widzowie, czy to ma być ukryta skrzynka?
No to w ogóle nie widać.
Czy on robi dosłownie złote jabłko, tylko ogromnej wielkości? Poczekajcie, wezmę sobie potkę, słuchajcie, potkę,
Czekaj, to zróbmy tutaj coś w takim
I
wypiję kolejną,
razie.
co, myślisz, że teraz
Poczekaj.
żeby nas nie widzieli.
już nikt nie zauważy, nie? To jeszcze wiesz co?
Ej, porąbane, co
Poczekaj.
Ej, wiesz co, ja jeszcze
to jest?
Poczekaj,
Co to jest?
postawię jedną rzecz, która będzie tutaj...
poczekaj, poczekaj, poczekaj. Odsuń się.
Nie, nie, słuchaj, ja postawię tutaj jedną rzecz, która będzie
Poczekajcie, zjem sobie tutaj.
Zrobimy taką wieżę nadawczą.
niego w tym miejscu, że to będzie po prostu wyglądać, jakby to tutaj było. I to po prostu nie ma opcji, że ktoś to zauważy z
No jak ze złota by tutaj
Ale czekajcie,
kilometra.
było, no co ty?
czy on robi właśnie złotą choinkę, czy moje oczy mnie mylą?
No a nie przecież to by było super genialne.
Ej, dobra, jeżeli tam jest ukryta serio jakaś skrzynka, a oni cały czas gadają o jakiejś ukrytej skrzynce,
I co? I teraz myślisz, że nikt tego nie
Ja się zajmę kopaniem
to realnie tutaj widać,
zauważy?
drzewa, nie chcę na to patrzeć nawet.
że coś jest! To widać! Z każdej odległości.
Ale wiesz co ci, Julka, powiem? Że normalnie ta choinka to zbudowałem ją tylko
Co?
A to choinka ze złota, okej, to weź ja...
dlatego... Ale słuchaj, ja to zbudowałem tylko i wyłącznie dlatego, żeby ci pokazać, że ten pomysł jest beznadziejny.
Co?
Nie możemy tego ukryć w tym miejscu, bo to widać z kilometra.
Ale to ty postawiłeś tam, ty tam postawiłeś.
Ej, Bobek od kiedy jest niby taki kumaty i inteligentny?
Tam to postawiłeś.
Od kiedy Bobek niby jest taki?
No sam to postawiłem, żeby ci pokazać, że to postawienie jest bez sensu.
O, nowy rok, nowy Bobo, widzowie! No
Ej, ja mam pomysł,
Niby to.
tak, teraz on będzie podejmował dobre decyzje.
weź to, chodź, zabierz to, rozwal to wszystko, rozwal to wszystko.
O, chcę to zobaczyć. Co tutaj chcę to zobaczyć?
Zabieram, zabieram, wszystko zabrałem.
A, zabrał, pusta jest, kurczę, nie zauważyłem, co tam jest.
A to zostaw tutaj tak. I zobacz, postawimy to między
Mega, mega ciekawe,
Gdzie to
sianem.
musimy zobaczyć.
Patrz, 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 chodź ci pokażę.
No.
Chodź.
Gdzie?
Chodź.
Co? Nie, ja już żałuję, że zacząłem współpracować z Babstylem. No co?
Zobacz, tutaj możemy, zobacz, pod domkiem
Ej, będą się
A!
schować.
kłócić teraz.
Nie, no i to jest genialne.
No.
I co, i tutaj, i co, i zamulujesz, tak?
Ej,
I...
No tak, no.
to akurat jest serio dobry pomysł.
A.
Tego naprawdę nie będzie
I...
I teraz patrz to, teraz patrz to.
widać. O
O, i
Cyk.
kurcze.
o.
O kurcze.
To może tutaj zasadzimy jeszcze, o, co myślisz, drzewo,
O.
Ej, to jest mega grube.
żeby wyrosło.
No, to ale jeszcze weź je zaś, a długo, nie, ono tu nie urośnie chyba.
Akurat trzeba mieć dostęp do tych grass dirtów, ale na Milionowicach my mamy wszystkie praktycznie istniejące bloki, więc o to nie trzeba się martwić, bo jakby ona postawia tu normalny, wiecie, klocek dirta, on musiałby zarosnąć, ale faktycznie tych grass dirtów to Bobek ma, o Jezu, o Jezu, w miliardach
Urośnie. Ej, jednak nie urośnie.
No, weź to
chyba.
Więc...
zmień.
O,
Ej, to jest też mega
Ej!
ale będzie słabo.
grube!
Dawaj tutaj, dawaj tutaj,
<laughs>
Bo tego nie widać, to wygląda tak po prostu, domek se stoi, istnieje, koniec, kropka, nie
dawaj tutaj.
Nie da rady.
Nie da rady, to czekaj, a
kminisz dalej.
Ale wiesz co?
dawaj tutaj, dawaj
Ej,
To musi być
tutaj.
mega ciekawe.
Juli z większą finezją. No co ja będę za
Dawaj
Dobra,
każdym razem tu
tutaj!
mam jeszcze 5 minut niewidki, więc spoko.
przychodzić? Ja już nie wiem, gdzie to jest.
Tutaj kwiatka postawiłam,
Ale ja już nie wiem, gdzie to
Ty, on już to zgubił!
tu!
Przecież to dosłownie jest tu! Jak on...
O, i wiesz, gdzie jest ta skrzynka?
Czemu to nie rośnie?
No bo jest za blisko domu.
Ej, poczekajcie, jak oni chcą, żeby to rosło?
Jej, z babstylem współpracować, masakra.
Nie, tak serio. Nie, serio. Ej, naprawdę, to jest najlepsze duo, jakie widziałem w swoim życiu.
A dawaj tutaj, chodź tu. Bo ja chcę tą choinkę.
On jedno nie ogarnia bardziej od drugiego.
To jest beznadziejne miejsce.
Dawaj tu, tą choinkę mi.
Jakie miejsce? To jest słabe miejsce.
Weź mi ją, zrób mi tu choinkę.
<laughs> Ej, dobra, słuchajcie, idę tam do Bobka.
Nic nie zrobię, sobie zaraz ukrytą skrzynkę.
Ale chodź tutaj, bo postawiłam ją w fajnym miejscu. Będziemy mieć choinkę nad morzem.
Dobra, zakopał. Zakopał, to niech oni idą po tą choinkę, a ja to
Choinkę nad morzem?
<laughs> Nastawiaj tą choinkę.
rozkopię, słuchajcie. Ja to spróbuję szybko rozkopać.
Nad morzem to możemy mieć palmę co najwyżej, a nie choinkę.
O, ale niska. Czemu to jest takie niskie?
Poczekajcie, nie ma tego, zabrał!
Myślę, że to jest choinka.
Zabrał tą skrzynkę, czy mi się tylko wydaje?
Dobra, wiesz co? Ja zrobię coś lepszego, bo ja nie mam zamiaru za każdym razem co 20 sekund niszczyć 3 bloki, żeby
<gasps> Zabrał. Dobra. Wykopuję się. Dobra. O, dobra, idę do nich.
Dobra, tam żeś mi tutaj chwasty porobił, ja to muszę zaraz powrywać.
zabrać już ze skrzynki. No, chwast, a tyle ci powiem.
Ej, strasznie to jest grube, bo ja nie mam kompletnie pojęcia, co oni chcą, słuchajcie, ukryć, ale to wygląda, jakby oni po prostu mieli, wiecie, ja nie wiem, miliard złotych w czystej gotówce. Serio to tak wygląda.
Gdzie by to zrobić?
Pomóż mi lepiej kopać trasę, bo musimy się tą trasą podkopać pod chatę tutaj, tą różową.
Nie, nie, nie. Ja tutaj
Co?
Gentixa willę.
zrobię tą tajną rzecz i tyle w temacie.
Ej, ona chce się podkopywać pod willę Agentixa? Ona kopie to jabłkiem? Nie, no widzowie, co tu się dzieje w ogóle?
O.
Dobra, idę do domu, idę do domu. O, o.
A, o.
Tu to musi być schowane i tyle w temacie.
Ej, patrzcie, ej, dobra.
Ja tutaj zrobię zaraz.
Nie no, wiecie co? Tak jak gadałem na początku, tutaj przez to, że ten domek jest na podwyższeniu, to faktycznie w tej podłodze da się coś sensownie ukryć. Jeżeli oni, słuchajcie, ukrywają teraz coś właśnie w tej podłodze, to pewnie już coś tu jest.
O.
I oni wcześniej to przekminili. Czyli to może być na przykład druga ukryta tutaj rzecz.
O, zobacz jak kreatywnie tutaj.
Patrzcie, ty!
Tutaj musi być,
Ej, sticky
Będziemy
bam.
pistony.
na nielegalu Agentixa wchodzić.
Tylko zrobimy to troszkę wyżej.
Joli robi tutaj tą ścieżkę. Ty, ja nie wiem, słuchajcie, naprawdę. Oni robią tak dziwne rzeczy. Ja po prostu muszę... No nie no, chyba 100% czasu tutaj być i ich obserwować. Problem jest taki, że nie do końca będę miał, wiecie, nieskończoność tych potek na niewidkę. Ale Bobek, popatrzcie, robi na razie sticky pistony nawet 4, już nie 2,
Okej, zróbmy.
Ej, ale weź mi tam nie rozwal tej chaty, bo ja naprawdę długo ją
a 4. Trzeba będzie to
Rozwalę
budowałam.
ukryć, ale on to ukryje pewnie.
wszystko, tu będzie rozwalone.
Nie, i zostaw komin, zostaw komin.
Ja tu wszystko rozwalam, bo to ma być super tajna skrzynka a nie tyle w temacie.
No nie rozwalaj mi wszystkiego tam, nie, bo ja to tak długo
Ej, dobra, dziwne.
O, tutaj to będzie
budowałam.
Dziwne.
wszystko już normalnie zaraz zamknięte i normalnie będziemy mieli taką tajną bazę, że nikt się o tym nie dowie.
Tajna baza, czyli już nie skrzynka, a baza?
Ale to nie miała być tajna baza, tylko to miało być moje spokojne miejsce do życia, bo się wyprowadzam z tego różowej krainy tam.
Spokojnie, a potem przychodzisz do mnie i gadasz jakieś rzeczy i że tutaj trzeba poukrywać, to musimy to ukryć.
Dalej nic z tego nie rozumiem. Jakie wyprowadza?
No weź, no co ty chcesz, żeby się o tym dowiedzieli?
Ej, dobra, jeżeli wy widzowie cokolwiek z tego
To będzie przypał.
To są twoje tajemnice, a nie moje.
rozumiecie, to ja proszę w komentarzach o jakąś informację zwrotną, bo ja naprawdę nie wiem, nic nie wiem o tym, że Juli się wyprowadza, nic nie wiem o tym, że Bobek ma z nią mieszkać i nic nie wiem o tym, że oni chcą coś ukryć.
O.
Serio, mnie coś ominęło?
Chodź tu szybko mi pomóc, rozwalaj te drzewa.
Nie.
No jak nie?
Ja rozwalam drzewa, bo buduję ścieżkę.
Jeszcze się pokłócili do tego.
Współpracować musimy! Chcesz, żebym ukrył te twoje tajne rzeczy? To musimy współpracować ze sobą. Gdzie ty jesteś?
Ej, co tu się dzieje?
Już se sama ukryję, już sobie
Ale
Dobra, minuta 30 niebieskie, więc muszę uważać.
stwierdziłam, że sama ukryję.
jak zrobisz ścieżkę prosto do Milionowic, to się o tym dowie i przypał.
Ej, to też trochę prawda, to też delikatnie rzecz ujmując prawda.
Ale to ma być specjalnie, ma być taka ścieżka. Ma być specjalnie dla zmyłki, bo druga
Ej, serio, trzeba by było być
A.
ścieżka będzie podziemna do
dzbanem, żeby
I to...
Agentixa.
zobaczyć nową ścieżkę i pomyśleć: o, nowa ścieżka, nie idę nią, nie zobaczę, co tam jest. <laughs> XD,
Ale
Dlatego chowanie tego, wiesz,
co?
nawet jak ukryjesz, ale jak ukryjesz to nawet pod drzewem tą ścieżkę, to i tak na elytrze ktoś przeleci i zobaczy to z kilometra.
będzie bez sensu tam w domku.
No to też prawda.
O, weź mi rozwal to, bo postawiłam, co ja zrobiłam.
Mówię, nowy rok, nowy Bobek, trochę więcej tego IQ, słuchajcie, jest.
Ja cię po prostu sunę, to już, zrób ścieżkę.
Chociaż z drugiej strony, gdyby oni byli w tym momencie mega ogarnięci, wow, co za łopata, to by mieli
O, ale to jeszcze rozwal tu.
I co?
chociażby, wiecie co, włączone te partikle tych bąbelków.
To.
No, serio, bo tylko ja mam na serwerze włączone,
Latarnię, źle ją postawiłam.
No nie, nie, wiesz co?
słuchajcie, te bąbelki.
Chodź teraz zrobić mój pomysł, potem tą ścieżkę dokończymy, choć mi się wydaje, że ta ścieżka to jest kretylny pomysł, ale chodź za mną,
XD.
Jesteś kletylny, a nie tutaj.
chodź mi pomóż tam.
Tylny pomysł!
Dobra! Ja wiedziałem, że z babsztylem.
Ty, ej, bez kitu, i ona robi dalej tą ścieżkę, a on idzie robić dalej jakieś sticky pistony. Co tu się dzieje?
Dobra, pokaż jakieś tam te sticky kartony, czy co ty tam chciałeś
Chodź tu za domek,
Ej, naprawdę,
ode mnie.
dawaj, dawaj za domek idziemy.
czuję się, jakbym oglądał, słuchajcie, jakiś bardzo, bardzo tani polski serial w telewizji. Co tu się dzieje? Ej, strasznie grube, strasznie dobre to.
Chodź tutaj, musimy zrobić to po prostu po mojemu.
15 sekund niewidki. Dobra, słuchajcie, biorę kolejną
Weź
Jak to działa?
niewidkę w takim razie.
niszcz te drzewa, niszcz te drzewa, bo mi przeszkadzają.
Dobra, zjem sobie jeszcze. W sumie mam tutaj czosnek, to nie zasadzę im, niech po prostu mają.
Niszcz wszystkie drzewa. O.
Ej, ale bez kitu, co on odwala?
<laughs> Ale będzie super!
Ej, Bobek zawsze był niezły w redstone, co nie?
<laughs>
To trzeba przyznać, że on zawsze ogarniał mechanizmy i tym podobne rzeczy, ale to jest mega mocne.
Ej, Bobżdyl, ty mi tam robisz jakąś tajną kopalnię?
Ja ci lubię te schowanie tych rzeczy, no co ty,
To jest mega mocne.
No ale to widać, że coś tam jest, ty nie tak.
zwariowałaś? Ale to nie będzie zaraz widać.
No troszeczkę widać, ale Bobek może to ukryć. Właśnie ten domek stoi na wysokości. Można to przysypać jakimś dirtem, jakąś górką, nawet nikt tego teoretycznie mógłby nie zauważyć.
O.
Tu się zgodzę.
Po co ja usuwam te drzewa?
No usuwaj, nie gadaj babstylu, tylko usuwaj, bo to trzeba wszystko zrobić po mojemu.
Też dobre pytanie. Też dobre. Nie gadaj, babsztylu, powiedział Bobek.
Teraz
<laughs> Nie, dobra, on jest za mocny.
lecimy teraz tu do środka i tutaj trzeba zrobić
Dobra, idę za nim, idę za nim.
Co to jest?
tylko... No nie, no tu będzie super!
Ej, to jest mega mocne, jeżeli oni zrobią idealne wejście tutaj, że O kurde.
O! I już działa. I teraz tam zaklejemy i będzie elegancko.
Ej, strasznie grube.
Tylko tak, trzeba oczywiście, żeby się nikt nie skapnął.
Wow.
Może ja tutaj...
Właśnie tu powinny być te drzewa.
Nie, ale tak, ale zaraz będą... Gdzie tu masz jakiś crafting? Ja cię sunę, nawet nie mogę przycisków zrobić.
Crafting! Crafting, widzowie, tam jest jakiś crafting, ale dobra, on sobie najwyżej zrobi
Gdzie ty to
Crafting jest tam przy ścieżce.
nowy crafting.
Przy ścieżce?
Mogę ci zrobić nowy.
A, dobra, jest faktycznie.
Dobra, już ci robię nowy, chodź.
Ej, ale jeżeli on robi przyciski, to ma drewno przy sobie.
Nie, już widzę, już wezmę.
To przecież mógł sobie zrobić nowy crafting.
Crafting już ci robię.
Ej, bez kitu.
Masz już crafting.
Dobra.
Crafting masz już na chacie tu.
Dzięki.
O.
Dobra, i teraz będą świerkowe przyciski i świerkowych przycisków nie będzie tutaj widać tak bardzo.
No dobra, akurat Bobek się...
O!
No,
Wow!
Tworzyło się.
no co się, bo
Wow!
Ale jaja.
zrobiłem.
Ale go przylagowało, ale dobra, postawił, postawił.
I patrz.
Ej, no dobra.
Patrz, co teraz zrobimy.
To jest taki patent,
Ale
Zrobimy
że faktycznie to
jaja.
całą tą...
nie do końca to widać, słuchajcie, jakby to akurat, wiecie, była ukryta tajna baza, no.
O.
Nie, naprawdę, szacun akurat za to.
I teraz patrz, ej, Juli, masz tutaj teraz zadanie. Masz zadanie, masz tutaj te świerki i weź teraz postawiaj na każdej ścianie, tylko tej.
Przycięło mnie.
Na takich ścianach pełno przycisków, żeby nie było widać tego wejścia, dobra? O, nie te!
O, ej, dobra.
Te świerkowe dałem ci!
To jest mega mocne.
Nie, te mi dałeś.
Świerkowe.
O kurde, zebrałem. O!
Jak ci to dałem?
Chyba nie widzieli.
Dębowy mi dałeś.
Świerkowe!
Ej, dobra, będą się teraz kłócić o jakiś randomowy przycisk, serio.
Nie, no zobacz, to ja się wyprowadzam.
On się już wprowadził? Już się wyprowadza, jakby ktoś pytał.
Dałeś mi
Nie no, komedia to jest jakaś.
No świerkowe ci dałem!
świerkowe.
Masz te świerkowe czy nie? Czy robić więcej?
Nie mam świerkowych, dałeś mi dębowy. A mam!
Ja cię... Masz?
Świerkowy przycisk.
No brawo!
Co tu się dzieje?
No i tak, i tu stawię na każdym, no. Na każdym, a ja idę teraz ukryć ten mechanizm.
Bez sensu.
Ej, dobra, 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 idę, słuchajcie, za nim.
Jak bez sensu, to jest super!
Zrób to!
Ej, to jest strasznie mocne, słuchajcie, że oni ledwo sobie postawili jakiś nowy budynek i już chcą coś ukrywać i to jeszcze, słuchajcie, naprawdę, przyznajmy, grubym mechanizmem. Może to nie jest najbardziej skomplikowany mechanizm na całym naszym serwerze, ale no naprawdę, ja bym sam samego czegoś nie tworzył, po prostu bym zrobił jakieś tajne wejście gdzieś w miejscu pod wodą, gdzie nikt nie widzi i by wystarczyło.
Dobra.
A jeżeli Bobek robi tak mocny mechanizm, no to znaczyłoby, że on, no nie wiem, naprawdę chce coś ukryć i trochę się boję wiedzieć nawet co, bo problem jest taki, że my nie widzieliśmy zawartości tej skrzynki. My nie wiemy, co on chce tam ukryć, no nie? To może być zarówno, słuchajcie, dirt, bo to Bobek, wiecie, on naprawdę potrafi ukrywać bardzo niesensowne rzeczy, ale z drugiej strony to może być 10 staków TNT, nie? To może być, słuchajcie, nie wiem, 10 staków czegoś innego, beaconów, słuchajcie, to jest, wiecie, najbogatszy gość na serwerze pewnie w tym momencie, więc ja bym się trochę obawiał. Ja bym się trochę obawiał, powiem szczerze.
Miałaś mi tu drzewa poniszczyć i drzewa są niezniszczone.
Poniszczyłam.
Ja cię po prostu sunę, współpraca.
Poniszczyłam te, które uważałam za słuszne.
Nie, no masakra. A masz świerkowe te?
Jeszcze będę się klepać zaraz.
Świerkowe deski, bo mi się świerk skończył jeszcze do tego wszystkiego.
Nie, nie, mam trzy świerkowe deski.
Trzy świerkowe deski!
To zbieraj świerka, zbieraj świerka, zbieraj świerka.
Co tu się dzieje? Ej, wyrosła ta choinka w sumie tam na brzegu. No, nawet się nie spodziewałem.
Oj, tu zrobimy.
A wiesz, jak trudno się tu szuka świerka, wiesz, gdzie ja szłam po tego świerka?
Ale tu możesz tego świerka, którego zasadziłaś, cały czas niszczyć, brać sadzonki i mączką kostną blać i będziesz miała dużo.
Świerk jest tu, zobacz, po drugiej stronie. Idę przez
I
O, idę.
ocean, przez
poczekaj, tu musimy
A, jak to przejść, jak to przejść, jak to przejść?
rzekę.
Jejku, ile tych drzew, ja to zaraz wszystko spalę tutaj!
Ej, jakby on to jeszcze spalił! Przecież cały domek by się zjarał tutaj, ale znamy Bobka. Wiemy, że on byłby do tego Ej, serio, on byłby do tego zdolny.
Nie, trzeba to szybciej.
<laughs> To by było tak grube.
Trzeba to wszystko szybciej poniszczyć, bo to będę niszczyć i niszczyć 10 lat. To trzeba zrobić normalnie tu i teraz, mega szybciutko, to nie ma to, że przeploć.
I co, myślicie, że on serio to zaraz spali? Ej, jakby on to spalił, to by było zbyt potężne.
Dobra.
O nie.
Tutaj postawimy, o, <laughs> i będzie szybciej.
Co? Ty, on wysadza to TNT! Co?
O, wreszcie nie muszę się męczyć z tymi
Ej,
A ile tych
liściami.
nigdy w życiu nie widziałem, żeby ktoś
świerków mam kopać?
To potrzebne mi.
ścinał las, słuchajcie, przy pomocy TNT. Nie, nie, to jest zbyt piękne, słuchajcie.
Dobra.
To jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. To jest 100% kwintesencja Bobo.
Oj.
A, jeszcze se rozwalił. <laughs>
Dobra, tutaj coś, malutki problem.
O co?
Dobra, tutaj, tu mnie jeszcze denerwuje to trzeba jeszcze tutaj wywalić.
Co? Jeszcze?
A
Co tu się dzieje?
Okej.
pozasadzać świerki bliżej gdzieś, bo już mi się tu nie chce łazić.
No to sadź bliżej, musi być dużo świerka zrobionego.
Ej, jest piękne.
O, już jest wreszcie miejsce, zaraz to wszystko schowamy.
Ej, to jest niesamowite, słuchajcie.
Te liście jeszcze.
To jest autentycznie niesamowite. Dobra, widzowie, tak czy inaczej, popatrzcie. Jestem teraz w środku i tutaj
I po co ci ten świerk był?
No on jest super potrzebny, tylko muszę to...
jest ten przycisk, który... Okej, robi coś takiego. Dobra, on tego nie ogarnął.
O.
Właśnie bardzo, bardzo chciałem, żeby on nie zobaczył, że ja tutaj to robię. Tak czy inaczej, Juli przyniosła, słuchajcie, mu ten świerk. Ja mam jeszcze niepełne 2 minuty niewidki, więc słuchajcie, będziemy musieli naprawdę w miarę sensownie gdzieś uciec, słuchajcie, żeby oni mnie tutaj nie zauważyli.
O ile jabłuszek sobie pozbieram. <laughs>
Ale wiecie, co mnie najbardziej boli? Że oni dalej nie pokazali mi, no w sumie to nawet dla nich całkiem dobrze, co chcą ukryć, słuchajcie, co oni serio chcą ukryć? Patrzcie, Bobek to w ogóle ukrywa ten mechanizm w taki sposób, że tutaj zrobi niby jakiś taras, balkon, coś tam wspominali o tym, co nie? W międzyczasie, że tutaj właśnie jakiś taras ma być, że mają rozwalić niby to okno i wtedy to będzie tak wyglądało, że no kurczę, nie będziesz rozwalał tarasu, żeby znaleźć mechanizm, bo nie będziesz kminił o tym, że tam jest mechanizm.
O, no i super.
Naprawdę mega przekminione, słuchajcie, strasznie mega to jest przekminione. Nie wiem dlaczego, serio, bo to wygląda, jakby tam było coś bardzo cennego do ukrycia.
Patrz, stawiam tu świerki.
Albo nawet nie cennego, ale nielegalnego, zabronionego,
Dobra, ale to zaraz, poczekaj, jeszcze nie stawiaj, bo
Nie, teraz.
zakazanego. Dziwne, dziwne.
szybko muszę to jeszcze schować! A jak mi postawisz świerki, to tu miejsca znowu nie będę miał.
Ej, no patrzcie na to. I on to robi
A ja
Dobra.
właśnie serio, tak symetrycznie, żeby to naprawdę
sobie tu ustawiam świerki.
Wygląda to już dobrze?
wyglądało dobrze. O kurde, co to jest?
Wygląda jak ten domek, czy nie, Juli? Weź powiedz.
Juli robi, słuchajcie, tutaj te świerki.
Pokaż, czy idę zobaczyć tam.
Czy to idź to z góry zobaczyć.
Nie, no widać tutaj pod spodem. Tu stawiam drzewo.
Jak
Stawiam tu drzewo.
Delikatnie widać,
widać.
Tutaj, tu stawiam drzewo.
jak ona jeszcze postawi to drzewo.
Odsuń się!
Co tu się dzieje? Nie no, on to zakopie, słuchajcie. Zostaje mi 40 sekund
Chwila.
Dobra, dobra, jest, nie widać.
niewidzialności. Zaraz będę, słuchajcie, musiał
Ale żeś to,
O!
uciekać.
ale...
I co
O, rany
Dobra, zjem sobie jeszcze.
myślisz? Ej, no to wygląda jak taras.
boskie. No to taki z tarasem. To teraz musimy taras tam, no.
I tutaj zrobimy schodki.
Ej, dobra.
Tutaj schodki trzeba zrobić.
Ja wam powiem
Nie!
Nie, tu jest świerk.
wtedy...
Schodki trzeba zrobić na wejście!
Co tu się dzieje? Ej, dobra,
Tu z drugiej
Ja cię po prostu...
ja nie wiem, oni się kłócą.
strony zrób, tu!
Słuchajcie, ja muszę uciekać, bo mi się kończy niewidka.
To ja mam świerka.
Więc słuchajcie, w tym momencie zakładam elytrę, biorę, słuchajcie, uciekam. Nie mam pojęcia, co oni ukrywają.